Szczęść Boże, witajcie. Dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją mowy Jezusa na temat Jerozolimy, tego, co ma się z nią stać, a co jest konsekwencją tego, że nie rozpoznała czasu przyjścia Chrystusa. I dzisiaj Pan Jezus mówi nam o prześladowaniach. Mówi przede wszystkim swoim słuchaczom o tym, że ci, którzy pójdą za Nim, którzy w Niego uwierzą, będą przeżywać w swoim życiu też różnego rodzaju trudności, prześladowania, odrzucenie, nawet niektórzy stracą życie. Jezus jest tutaj realistą i nigdy Pan Jezus nie, nie ubiera niczego w takie ładne słówka, niczego nie próbuje nam sprzedać jako jakiejś takiej ściemy, że słuchajcie, jeżeli pójdziecie za mną, daję wam taką reklamę, daję wam taką promocję, że ominie was to, co trudne, to, co bolesne. Nie. Jezus mówi w innym miejscu, że jeśli kto chce być Jego uczniem, to musi się zaprzeć samego siebie, musi wziąć ze sobą na siebie swój, swój krzyż i musi go naśladować. Jest to jakieś doświadczenie też lęku i jakby Jezus wie o tym, doskonale nas zna i dlatego zapowiada pewne rzeczy, ale też daje pociechę. Mówi, nie lękajcie się, nie bójcie się, bo włos z głowy wam nie spadnie. Ocalicie wasze życie. I myślę, że tu nie chodzi tylko o to życie doczesne, bo wcześniej czy później każdy z nas będzie musiał to wszystko zostawić, zwinąć swój namiot życia tutaj z tego świata, ale chodzi przede wszystkim o życie wieczne. Jezus zawsze odnosi nas do tej perspektywy wieczności, do tej rzeczywistości, która będzie trwać wiecznie w Nim i z Nim, a co już w jakiś sposób jest naszym udziałem wtedy, kiedy jesteśmy w relacji z Panem Bogiem i gdzieś wewnętrznie zmysłem swojej wiary to, to wyczuwamy. Dzisiaj chciałbym Cię zaprosić do tego, żebyś zobaczył, w jaki sposób reagujesz w sytuacji jakiegoś, jakiejś trudności, przeciwieństw, odrzucenia podstaw Twojej wiary, Twoich wartości, tego, w kogo wierzysz. Jeżeli to spotyka się z jakąś nieprzychylnością, czy wręcz z takimi sytuacjami, w których czujesz się pokrzywdzony, czujesz się odrzucony, obrażany. Jezus chce nam odebrać pewien jeden argument, który najczęściej chcemy używać. Mianowicie jest to argument siły. Zobaczcie, że Chrystus, który jest Panem życia, Panem świata, który jest Stwórcą nieba i ziemi, jest prawdziwym Bogiem, jakby poddał się władzy człowieka. Poddał się tym wyrokom osądzającym, męce i śmierci, ale trzeciego dnia zmartwychwstał. Jakby Chrystus chce nam pokazać pewną drogę, drogę, która, na której nie ma agresji, nie ma przemocy, nie ma jakiejś manifestacji siły, bo ta siła pochodzi od Boga, który w odpowiednim momencie tę siłę swoją objawi.
Ja myślę, że też Pan Jezus chce, żebyśmy stawali się narzędziami w Jego ręku, bo On przez nasze świadectwo chce docierać do innych ludzi, chce przemieniać ich serca, chce, żeby oni też w Niego uwierzyli i mogli być zbawieni. Więc istnieje takie ryzyko, powiem tak brzydko, a nawet taka możliwość, że świadectwo Twojego życia, to w jaki sposób pokazujesz, jak żyjesz Chrystusem i kim On jest dla Ciebie i jak bardzo mocno liczysz się z Jego nauką i jak ona duży wpływ ma na Twoje życie, może poruszyć serca drugiego człowieka. My nie wiemy tego, nie, nie kontrolujemy tego i jakby Pan Jezus nam to uświadamia, że to w Jego ręku jest moc, żeby zmienić serce człowieka, ale my, my możemy stać się Jego świadkami, my możemy stać się narzędziami w Jego ręku do tego, żeby przemieniać serca ludzkie. Więc sprawdzajmy dzisiaj nasze postawy. Spróbujmy wyłapać te momenty, w których rodzi się w nas agresja, złość, gniew, chęć dominacji, chęć narzucenia komuś naszego sposobu myślenia, sposobu wartościowania. Yy, jeszcze raz zaznaczam, tu nie chodzi o to, żeby zgadzać się na zło, zgadzać się na jakieś filozofie, które są przeciwne, czy nawet wrogie Panu Bogu. Chodzi o to, żeby wobec tego, co przynosi nam ten świat, stawać, można powiedzieć, w pewnej bezradności Ewangelii, ale bezradności, która ma swoją ukrytą moc. Ale ta moc nie pochodzi od nas, nie pochodzi z siły naszego umysłu, naszych, naszych argumentów, ale pochodzi od Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który na swój własny sposób chce wykorzystać tę naszą bezradność, bezsilność, nasze przywiązanie do dobra, do miłości, do miłosierdzia, po to, żeby przemieniać serca drugiego człowieka. Życzę Ci dużo siły dzisiaj i życzę Ci też tej głębokiej radości z tego, że Pan Bóg Ci cały czas towarzyszy w życiu, Tobie, ale też i mnie. No i do następnego razu. Dobrego dnia, szczęść Boże.